Pewien mężczyzna, który pojawił się na warsztatach u Bashara, powiedział do niego tak: słuchaj, no cały czas w moim życiu mam problemy finansowe, jest super pięknie, pięknie i potem musi się wydarzyć coś, że tracę te pieniądze. Tak jakby no zawsze mm, musi się wydarzyć, ten sam schemat się powtarza, jest pięknie, fajnie, fajnie, mam super sytuację finansową i musi się wydarzyć coś, co sprawi, że znowu tych pieniędzy nie mam i ten schemat jest non-stop się powtarza. I ten Bashar przygląda mu się chwilę i mówi do niego tak: dobra, zamknij oczy i wyobraź sobie siebie, że jesteś bardzo w takim luksusowym yy, budynku. Tam jest tak, tak pięknie, to co drogi, jakaś tam nieruchomość bardzo droga, i, ale to nie koniec, za chwilę logujesz się na swoje konto i widzisz olbrzymią sumę pieniędzy. No i ten mężczyzna pobył tam chwilę, tak, wyobraził sobie tę sytuację i ten Bashar zwraca się do niego i mówi: słuchaj, wróć do mnie, otwórz proszę oczy i jak się tam czułeś? Czułeś się tam komfortowo? Czułeś się tam dobrze, tak naturalnie? No i ten mężczyzna odpowiada mu, no jakoś tak dziwnie się czułem, jakoś tak dziwnie, dziwnie. Od razu pojawiło się w mojej głowie pytanie, czy, no, czy to jest fair, tak? Czy to jest fair w stosunku do mojej rodziny, bo oni są, a, tak, no nie mają pieniędzy, są biedni i tak poczułem jakieś takie wyrzuty sumienia. No nie czułem się tam tak naturalnie, nie czułem się tam tak dobrze. I ten Bashar mu odpowiedział, aha, czyli nie czułeś się naturalnie, swobodnie, tak? W tych Twoich myślach, w, tych, tej, tej, w tej wyobraźni, jak, tak, jak przyjąłeś rolę osoby zamożnej, nie czułeś się tam e, dobrze, przyjemnie. Pojawiło się uczucie niezasługiwania, tak? Ten Bashar po chwili mi odpowiedział, no i mam dla Ciebie złe wieści, dlatego że nie czujesz się w tej scenie naturalnie, nie czujesz się w tej roli naturalnie, no to nie przyciągniesz tego do swojego życia. A teraz spójrzmy, jak ta sama zasada działa w rodzicielstwie. Jeżeli Ty w ciągu dnia nie potrafisz sobie wyobrazić takich sytuacji, że Twoje dziecko z Tobą współpracuje, no, traktuje Cię z szacunkiem, zamiast, nie wiem, powiedzmy, zachowywania się, zamiast na przykład zachowań agresywnych w stosunku do Ciebie. Jeżeli Ty nie potrafisz w ciągu dnia kilka razy wyobrazić sobie takich scen i czuć, i czuć w środku takiego spokoju, radości, wdzięczności, no czuć się w tej scenie tak naturalnie, z takim poczuciem, że faktycznie zasługujesz na tego typu traktowanie, no to zgadnij, co się stanie na zewnątrz. Nie dostaniesz tego.